Yy, dobra. Yy, dzisiaj przedstawimy wam, jak umyć samochód za złotówkę. Właśnie przyjechaliśmy na cmentarz po darmową wodę. Proszę, lejemy. Ciekawe, czy ta woda jest ciepła, czy zimna.
Ja, ja nie sprawdzę. Patrz ile wody. Darmowa, po co znowu brać? Nie?
A jak?
Po co płacić?
Mamy umyć auto za złotówkę, dlatego przyjechaliśmy po wodę. Skąd ty wiedziałeś, że ta woda tu jest?
Skąd wiedziałem?
No.
To kurde, jak z cmentarz to powinna być woda, nie?
Tak?
Czy wiesz, ja tak...
Pierwsze słyszę.
Ja tak dumałem w domu, nie? Skąd wziąć darmową wodę, nie? Czy iść do Sanu, ale w Sanu jest taka brudna woda, nie?
No.
No, albo jechać do jakiegoś źródełka, ale to daleko, tak myślę, przecież po drodze jest cmentarz. Na tym cmentarzu przecież jak chcesz gdzieś tam wziąć wodę, no to gdzieś musi być i tak wiesz. I, i, i jechałem rowerem i patrzę, o tutaj jest, bo gdzieś chyba tam była, nie? To się tak robiło.
Aha.
No, no i pięknie!
dziesięć litrów.
Będzie mycia. Gdzie my to dajemy? Tutaj w nogi. Dasz radę?
Do przodu? A jak mi się to wyleje?
Coś do tyłu? Zmieści się?
No dawaj, przesuń tak siedzenie do tyłu.
Ale akcja.
Używałeś już to wiaderko, czy nigdy? Czyli dzisiaj pierwsze takie mycie.
Nie. Dzisiaj jest chrzest bojowy. O, i szczotka jeszcze jest firmy Sony.
No, szczotka za dwadzieścia złotych, nie?
dwadzieścia złotych, no.
Także opłacało się. Teleskopowa.
Elegancka, leciutka.
Miękkie włosie końskie.
Wziąłem jeszcze szampon. Jeszcze wziąłem jeszcze szampon.
Szampon? Będziesz mył włosy? Szampon samochodowy.
Też, też.
Auto jest brudne, zanieczyszczone z każdej strony. Proszę zobaczyć ten piach, ten kurz. Coś niesamowitego, jakie brudne auto, ale będzie niedługo lśniące, więc proszę się nie martwić. Sam brud. Dobra, jedziemy na myjnię bezdotykową.
No czekaj, to ja w końcu to, dlaczego jest bezdotykowe, jak się on dotyka, no?
Myjnia bezdotykowa się nazywa dlatego, bo ty miałeś kiedyś dylemat, dlaczego bezdotykowa, skoro się ją dotyka.
No.
Bo używasz tą szczotki i w ogóle. Ponieważ trzymasz tą lancę, tak to się nazywa?
No.
No i trzymasz ją i woda leci bezpośrednio z lancy na lakier i nie ma kontaktu po prostu mechanicznego.
Czy nie to, nie to...
Sama woda dotyka.
A, to o to chodzi. W tym sensie, kurde, nie zajarzyłem, jak to jest ta mechaniczna, to są te szczotki takie mechaniczne gdzieś jeszcze.
No. Tak, i te szczoty ci napierdalają i niszczą lakier, nie?
No.
Czegoś takiego jeszcze nigdy nie widziałem. Ludzie myją auta za dziesięć złotych, za osiem, za piętnaście, ale za jeden złotych? Zobaczycie to, to nie uwierzycie. Już mamy wodę, która kosztowała nas zero złotych. Jeszcze tylko myjnia. Mamy również szampon, który zabieramy na myjnię. I zobaczycie to sami, że można naprawdę zaoszczędzić, myjąc samochód w nasz sposób. Zajeżdżamy na myjnię. Dobra, jesteśmy na myjni.
Złotówkę przygotuję.
Wszystkie szyby pozasuwane. Auto jest naprawdę w tragicznym stanie, chociaż tego nie widzicie. Ale jest brud jak skurwesyn.
Na dachu.
Dach tak samo. Zgadnijcie, jaki to kolor dachu. Jakby ktoś nie wiedział. Czarny. Jest woda. Kamera cię, kamera cię zaraz szczai, że masz swoją wodę.
Darmowa. Szampon. Styknie?
Ta więcej daj. Ta więcej, bo to kurde proporcje jeden do czterdziestu. Dobra. Zamieszaj to teraz głową. Albo czym wolisz. Drzwi skrzypią jak w ukraińskim Ursusie. Już to mówiłem we wcześniejszym filmie, ale powtórzę.
Troszkę się tam pieni.
Pieni się. Powinieneś najpierw e, spłukać brud, ale jak chcesz mieć porysowane auto, to...
Ale to by to... Ale to złotówkę.
A, racja. Myjnia za złotówkę.
Eee, ale jak sądzisz, przyjedzie właściciel nas opitowie, że tak nie można robić?
No.
Niech się powiedzą widzowie tego pod komentarze, czy, czy to jest legalne, czy nielegalne przyjeżdżanie z własnym sprzętem.
Właśnie, piszcie widzowie w komentarzach, co myślicie o tym, żeby przyjeżdżać z własną wodą, z własnym szamponem i z własnym sprzętem na myjnię. Właśnie zajechał jakiś samochód. Mam nadzieję, że użyje naszej metody. Chociaż pewnie nie zna tej metody, więc będzie płacił krocie.
Dobry szampon za grosze z Kauflandu, z przeceny.
Ile kosztował?
To chyba nie całe dwa złote. Ale to inwestycja to tak można liczyć jak za darmo.
Jak za darmo, no bo to dwa złote na tysiąc myć.
Jeżeli przyjedzie właściciel myjni, polecimy mu oglądać kanał bezawaryjnie. Popatrzcie, woda brudna. Ale jak wam teraz pokażę, co odkryłem, to pierdolniecie. Przyjechaliśmy tutaj z wodą i pianą, a tutaj nieopodal jest szczotka i pełna woda piany.
Też?
Ale czasem tej wody nie ma, więc radzę wam zawsze przyjechać ze swoją własną.
Cały czas zero złotych wszystko.
Cały czas zero złotych.
Nie liczę kosztu dojazdu oczywiście. Ale to już powiedzmy, że my nie spiskuję.
Te koszta już ominiemy. Koszta dojazdu, także.
Zawsze można było scholować auto.
O, następnym razem będziemy holować auto albo pchać. Wtedy mycie będzie zupełnie za darmo.
Popchać. Ale mogliśmy pominąć już spłukiwanie.
No, moglibyśmy pominąć spłukiwanie, przetrzeć ją y, szmatą, ale nie będziemy taką cebulą, nie będziemy takimi Żydami, więc wydamy tą złotówkę na mycie, żeby nas nie jechali w komentarzach, że nie mamy pieniędzy. A, no właśnie, tamtą szczotką umyjemy opony, bo szkoda tej szczotki, którą kupiliśmy za dwadzieścia złotych na Allegro. Ona ma się przydać na przyszłość, na lata.
Elegancko.
Napieniliśmy, auta prawie nie widać. Piana jest tak gęsta i biała, jak widzicie w tym momencie. Widzicie tą pianę czy nie? Proporcje szamponu z wodą jeden na milion, ale to dla oszczędności. Progi zgnite, muszą być teraz wymyte.
O.
Dywaniki ameliniowe. Amelinium. Napiszcie w komentarzach, czy też założylibyście takie dywaniki do swoich samochodów.
Może to będzie hit, teraz będzie więcej osób to praktykować w myjniach w Polsce.
No, mamy nadzieję, że coraz więcej ludzi będzie praktykować y, naszą metodę mycia samochodu za jeden złoty.
Takie mycie. Wykorzystamy to, co zostało nam w spadku. To, co zostało?
Etap finałowy.
Końcowy. Żeby była pewność, złotówka.
Jest jeden złoty. Wkładamy go tutaj do automatu.
I trójka. Spłukiwanie zimną wodą. Nasz pracownik musi zapierdalać, żeby, żeby zdążył. Czas leci. W tym momencie czas to pieniądz. Zapierdziela jak może. Jedna strona, teraz dywaniki. Szybko, czas leci. Musimy go umyć za złotówkę. Myję przód. Kolejny bok. Szyba. Koło. Drugie koło. Czy zdąży umyć za złotówkę? Trzymajcie kciuki. Pięknie po dachu. Przód samochodu. Brawo!
Udało się!
Udało się! Mycie samochodu za złotówkę, proszę zobaczyć. Coś wspaniałego. Co za lśniący lakier. Najlepsze mycie na świecie i najtańsze. Bierzcie przykład i nie myjcie samochodu za dychę albo za piątkę, tylko myjcie za złotówkę. Widzicie efekt? Można się przejrzeć w tym lakierze. Dach ma kolor czarny. Wcześniej był szary, a dywaniki świecą się jak cygańskie zęby. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o takim myciu samochodu. Lajkujcie i subskrybujcie kanał. Do następnego odcinka. Pozdro!